Dzień dobry, witam, to ja Avalkiz, to jest Minecraft Let's Play. I właśnie sobie miałem wracać już do domu z rzeczami, które wykopałem no, w poprzednim odcinku dosyć krótkim. I mam w tej chwili czterdzieści osiem sztabek żelaza, już to sobie przetopiłem na miejscu przy okazji robienia kilofa nowego. Mam jeszcze tutaj dziesięć żelaza, jakieś tam dioryty, granity, to tam nieważne. No i ponad dwa staki węgla, co jest całkiem fajną ilością. No i tak sobie tutaj idę. Tu jeszcze znalazłem jakąś taką jedną z ostatnich już odnóg jaskini. W tym miejscu gdzieś usłyszałem nietoperza. Nie, nade mną nie. No i tak sobie idę w stronę tego nietoperza i patrzę, kurde, tutaj jest taka dziurwa. No, bo to duża dziura jest, to, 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 to dziurwa. Jakby była mniejsza dziura, to byłaby po prostu dziurą albo dziurką. Nawet a taka duża dziura to jest dziura. <laughs> Nieważne, no i, i co? No i sobie zejdziemy na dół. Tu jakiegoś takiego wungla to ja może nie będę za bardzo rozbierał, chociaż tutaj by można było zajrzeć. Chociażby dlatego, żeby mi tu zaraz nic na łeb nie spadło w postaci jakiegoś creepera albo innego zombiego. No jak sobie tu zejdę, zobaczę co tam jak. Tam nic tam nie ma, to, to kompletnie nic. Jakby było jeszcze jakieś żelazo, to by mógł wziąć. O, witam. To żelazo sobie weźmiemy, ale generalnie moim celem jest zejście na dół tego tutaj ustrojstwa, gdyż to może być głębokość, na której są jakieś diamenty. Tak myślałem, czy by w tym odcinku nie iść sobie, nie szukać już wioski jakiejś, bo wioski są ponoć teraz ładne i kompletnie inaczej wyglądają niż, jak, niż, niż wcześniej. W domkach jest więcej rzeczy, wieśniacy inaczej się zachowują, handlują i tak dalej. Wszystko, wszystko jest inne, po nowemu. No ale, ale jak już tu znalazłem taką dziurę, to stwierdziłem, a dobra, to zobaczymy co będzie. No najwyżej, nie wiem, nie opublikuję tego odcinka, jeżeli go widzicie, no to, to pewnie, pewnie go usunąłem w takim razie, skoro go widzicie, nieważne. Ja tego wungla tu, ja, ja nie podaruję tego wungla tutaj, no chłop ze Śląska to wiecie, to do wungla tutaj żywię specjalne uczucia, także musimy sobie to wszystko tutaj wydobyć. Żelazo przy okazji już też jakieś, powiedzmy, żeby nie było, że zostawiam za sobą fajne rzeczy. Dobra, teraz już idziemy na dół, ok? Teraz już idziemy na dół. No, <laughs> ewentualnie tu jeszcze trochę, chociaż to mi tam pewnie... Oj, coś tu strzela do mnie. Halo, kto strzela? Kto strzela i skąd strzela? Stamtąd strzelasz? Kurde, niedobrze, bo jest akurat <laughs> po tej drugiej stronie. No wiecie co, ja sobie tutaj cheaty włączę. Ja sobie włączę cheaty takie delikatne. Ale takie delikatne tylko. Gdzie on jest? Tam jest creeper. A ten szkielet? Powiem wam, że nie widzę tu żadnego szkieleta. Widzę creepera po drugiej stronie. Ale szkieletora nie bardzo. No dobra. Schodzimy jeszcze niżej w takim razie. Mam nadzieję, że mnie tu nic nie zestrzeli zaraz. W ogóle to jeszcze jeden kilowy musiał zrobić, ale mam żelazo, mam patyki, więc spoko, będzie, będzie dobrze.
Znowu ten creepy dźwięk. Tutaj sobie podbudujemy. Tu z lewej strony nic nie ma, nic nie ma, dobra. No, tutaj trochę za dużo podbudowałem. Na dole coś łazi. To ten szkieletor na dole jest teraz, co do mnie strzela. On teraz będzie znowu strzelać, chociaż na razie nie będzie strzelać, bo widzę, że jest w trybie spoczynku. Uuu, witam. <laughs> Jak ładnie sobie zleciał. Nie wybuchaj mi stąd, co? Pliska. Siema. W ogóle ja bym sobie łuk musiał zrobić, ja pierniczę. Tylko nie mam... Mam jedno... <laughs> Trochę mało. Ja tak nie, nie lubię być takiej odległości od creeperów. Nie, nie, nie bardzo. Średnio, średnio mi się to podoba, no ale dobra. Wejdziemy sobie na tę półeczkę tutaj może. Ja sobie tutaj zrobię taki przystanek. Przystanek Alaska Kek. Sobie tak troszeczkę wytnę tutaj w głąb, tak odrobinkę. Ten creeper tam mam nadzieję, że nie... Tutaj się kręci. Że nie znajdzie jakiejś drogi okrężnej i mi zaraz tutaj na plecy nie wbije, bo to by było dosyć przykre. Ale dobra, zrobimy sobie tu jeszcze tego żel- dób żelaza, no właśnie, dobra. Je- mam w miarę takie fajne miejsce, to sobie jeszcze ładnie oświetlimy. I tu mam crafting i mam też piecyk. No na razie mi crafting wystarczy, nic nie muszę przetapiać. Zrobimy sobie nowy kilof. No i kurde, jakiś łuk by się przydało zrobić, żeby, żeby tutaj coś podziałać bardziej. No ale może i bez łuku się uda jakoś, kurde, zobaczymy. Dobra, dawaj kobla. Schodzimy teraz w ten sposób, schodzimy. <laughs> Nie, nie, może lepiej nie. Się wtedy wkurzy i mnie tutaj dziabnie. Uuu! Nie straż mnie, hopie. O, tam coś spłonęło właśnie. Czy to był ten szkielet? Nie wiem. Fajnie by było, jakby to był ten szkielet. Ja bym się nie obraził, że się mordeczko zaraz tutaj pewnie za mną też zlecisz gdzieś na dół. Ale mam nadzieję... O, nie, słyszę tego szkieleta dalej. Gdzieś tu pode mną jeszcze jest. Gdzieś tu jeszcze jest. Dawaj mi tutaj klocki. Trzeba tu zejść w końcu. Nie wiem, jaka to jest głębokość. Ale zaraz sobie zobaczymy na F trzy, tylko tutaj... O, zleciał na dół. O, jest! <laughs> Siemka! Siemaneczko, ziomeczku, mordeczko, wariaciku. Co tam, jak tam, panie zielony, kurde? Wszystko w porządku? Ja mam nadzieję, że wszystko w porządku, że wszystko, wszystko jest okej u pana. Ała! Nie teraz! Nie, jak tu jest cre- O, tak, strzel creepera, strzel. Dób! Okej. Powiedzcie, że tego drugiego creepera przy okazji też wysadzili. Okej, okej.
Znaczy wolałbym w sumie płytkę, już myślałem, że będzie nadzieja na płytkę C D. O! Halo! Dup! I się skitrał, <laughs> kurde, balans. Dobra, chyba jesteśmy w miarę na dole i w miarę, znaczy na, na dole to, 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 to na pewno, ale w miarę bezpieczni mam nadzieję w tym miejscu, w tej sytuacji. O ile mi coś na łeb zaraz nie spadnie jeszcze. O, złoto! Nie wiem po co mi złoto, ale jest złoto w każdym razie. Zawsze coś nowego. Idziemy sobie kawałek w tę stronę, oczywiście wszędzie stawiając pochodnie, gdzie się da. Witam. No i tak, o takie jaskinie to ja nic nie robiłem. O takie jaskinie to ja nic nie robiłem. I to idzie jeszcze w dół. Tutaj coś widzę, teraz taki syf spada z, z, ze żwiru, jak jest, wisi. Coś tutaj nade mną jakoś maszeruje. Duże ilości naraz szkieletów słyszę. To żelazo mnie to kusi, kurde, wykopię sobie go trochę. Coś tu nade mną łazi i słyszę też jakąś lawę nade mną. I same szkielety, czyżby może spawner jakiś, kurde. Ja bym się nie obraził, jakby jakiś spawner był, kurde. Ja bym się naprawdę nie obraził. Tylko do żelazo, no to to pozbieramy. No, zbroję se fajną zrobię przynajmniej. Wungla już nie zbieram na razie, wungla już nie. Nie wiem, czy się kopać do tych szkieletorów tam na górę. Jak wysoko one będą? No niezbyt wysoko, tutaj są zaraz. Siema! Jest ktoś w domu? Halo? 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 Łażą tam, ja ich słyszę, ale dobra, to może tu gdzieś z góry dałoby się dojść łatwiej do nich? Nie, bo tam... Dobra, olać ich na razie. Tu mam jeszcze do zwiedzania trochę tematu. Tam jeszcze w tamtą stronę, tam jest jeszcze złoto do wykopania. Stamtąd przylazłem. E, jaka tu jest wysokość, powiedzcie mi? Jak tu jestem wysoko? Ja tu jestem na wysokości dwadzieścia dwa. O, to jeszcze do diaksów trochę będzie. Nie wiem, czy się coś zmieniło w grze, ale kiedyś to za, za, moich cza-, za moich czasów to diaksy to były na dziewiątce najlepsze. Na dziewiątce i jedenastce to, to były najlepsze diaksy na takiej głębokości. Także jeszcze dziesięć klocków w dół by trzeba było gdzieś zejść, żeby była jakaś szansa na diaksy. Mówię, o, halo. Dzień dobry. Jest i niżej. Wow. Wow, to jest dobra głębokość, powiem wam tu zaraz już. No witam, tu się ktoś pi-, czy, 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 co tam? Gorąca atmosfera tutaj u was, w tym grajdołku. Dzień dobry. Tam na dole też jest jakoś niżej. Tylko że ja tutaj na razie muszę jakoś sobie teren oczyścić, dopiero będę potem przy lawie łaził. Na razie nie, tam widzę jakieś złoto jeszcze.
Diaks. Kurde. <laughs> Ale kurde. Bardzo ładnie, tylko teraz jak się tam ładnie dostać. Dobra, idę, bo kurde, jak trzeba, trzeba zebrać, kurde. Trzeba, trzeba zebrać, kurde, jak, jak... Ała! Woo! Nie ta, te kurde, skąd, co wy? Ja właśnie takich szkieletów nie lubię w takich miejscach, bo oni mnie, kurde, do lawy. Gdzie on był w ogóle? <laughs> Gdzie on siedzi? Gdzie on był? Gdzieś go tu słyszę, ale... Z tyłu, z przodu... Dób! A z dołu on łoi. Gdzie on jest? Spłonął chyba właśnie. O, a tu jest drugi jest. Siema! Wow! Traf se, kurde, frajerze! Ała! No, trafił, kurde. <laughs> Niestety. Um, no z uwagi na to, że tam jest woda i lawa, to ja bym go chciał najpierw może jakoś, kurde, skasowa, skasować. Może sobie tędy się przebiję do niego jakoś. Tędy się przebijemy może. Chyba już nie muszę. Ała! Drugi jest. Dobra, e, umie, umieram. Umieraci, halo. Hamuj. Hamuj to umieranie. Kurde, żebym ja miał jakiś łuk. Trzeba by było któregoś z nich skasować i zaraz łuk sobie pożyczyć. Może akurat wydropi. O, tu creeper jest. Halo, to ja nie, nie, nie bardzo. Dobra, dawaj, chodź tu. Mordo. Nie buchaj. Nie buchaj. Dobra, jest. A gdzie jest... Szkieleci chyba też... O, drugi creeper. No ile ich tu... Ile ich tu będzie, kurde. Dób! Nie, nie, nie pykło mi troszeczkę. Kurde, przeważnie to trzy hity wystarczyły. Staram się nie napierdzielać tym mieczem, żebyście znowu na mnie nie krzyczeli. Co to jeszcze jest? Szkieleta ja potrzebuję jakiegoś. Bo ja łuk potrzebuję. Ja bym bardzo łuk chciał znaleźć jakiś, bo zrobić go nie zrobię. Halo? Dobra, nie ma nikogo. Idę po tej diaksy tam na dół, kurde. Co będzie, to będzie. Najwyżej umrze. umrę. I tak wszyscy kiedyś umrzemy, tak czy nie? Tam jest jeszcze trochę złota więcej. No to, to mi się, to będzie moja ulubiona jaskinia, powiem wam chyba. Dobra, złazimy tu, kurde, no co się będę. Tylko może tutaj troszeczkę bliżej zaczniemy to złażonko. No jakaś impreza, słyszę, gdzieś jest roz... O, redstone nawet będzie, bardzo ładnie. <gasps> O, widzę więcej diaksów. <laughs> Dobra. Jaki chórek tu gdzieś w ogóle ten.
Aaaa, diamenty, jeszcze lapis i kurde, wszystko jest jak trzeba, kurde. Ja muszę sobie jakąś tu miniaturkę w ogóle strzelić, kurde, albo co. Albo taką tutaj, że... I jeszcze sobie zrobię, kurde, powiem wam, strzałki sobie zrobię. Cyk. Dobre, a, ale dopierdzielę normalnie clickbait, nie? Kurde, nie, nie uwierzysz, zszedłem do, zszedłem do jaskini, nie uwierzysz, co znalazłem. <laughs> A, diament. Dobra. To jeszcze trzeba obklepać wszystko dookoła, czy tu się czasem coś jeszcze nie zgubiło, jakiś diament gdzieś, ale chyba raczej nie. Dobra, dobre, dobre, już mamy trzy sztuki. I kurde, zaraz trzeba więcej, tylko tutaj sobie jeszcze zaklajstrujemy to. Nie, nie tak. Tak, i tutaj by jeszcze to można było troszeczkę wykopać, bo redstone też może się przydać do czegoś, no i tu jeszcze <laughs> więcej diaksów. Tam znowu coś spłonęło, widzę. Dużo tu jest lawy. Trochę niewygodnie będzie, no ale dobra. Kopiemy to, tylko mi nie spłyń, kurde, do lawy, pliska. Tutaj tylko dwa. Łe. Łe, a tu gdzieś pod spodem może coś będzie. Czasem tak są jakoś dziwnie pod spodem, tylko tam może jakoś tak z góry bardziej, żeby mnie tutaj zaraz lawa jakaś... Nie. Uuu, właśnie o tym mówiłem. Tylko że on jest tak, kurde, koło lawy troszeczkę kijowo. No to sobie za zakleimy. Obkopiemy sobie to dookoła. Ja tego diamentu tutaj nie przepuszczę, nie ma opcji. Będzie mój! O, ale chyba będzie jakoś akurat tak, że... Że nie powinno być lawy pod nim. Nie ma, ale pod tym już będzie lawa. Albo i nie będzie. Będzie. Dobra, trzeba to obudować jakoś ładnie. Ym. No, obsydianu to ja teraz nie wykopię. No kurde. Nie, nie, nie. O, ale jakbym tak zrobił... Jak szybka jest lawa teraz po tych aktualizacjach? Czy lawa jest szybka? Czy lawa jest wolna? Ach, zobaczymy. Ach, znalazł, dobra, mam. <laughs> Dobra, jest, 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 jest diamencik, proszę bardzo. Znowu coś tam spłonęło. Chyba że ta lawa tak paruje, ale wydaje mi się, że tam coś płonie. Albo jakieś nietoperki, albo jakieś beboczki. Dobra. Nie wiem, czy tu już nie warto by było wracać do domu z ośmioma diamentami. <laughs> Kurde, jakie ładne, jakie ładne, kur... Czy jeszcze... Czy to jest... Czy ja mam się bać tego dźwięku? Czy ja... Czy to jest znak, że trzeba iść się wyspać? Czy to jest to, co mówiliście? Czy to jest to? Dobra, to ja wracam do domu może. Może wracamy do domu. O ile ja w ogóle znajdę. Dzień dobry, panie. Dam, nie, nie, nie czas. Nie mam czasu na spotkania z creeperami w tym momencie. Tu jeszcze jakieś złoto jest.
No to ja wykopię jeszcze. To ja wykopię. Ten dźwięk mnie trochę niepokoi, ten co był, bo to coś nowego jest i to nie był taki typowy dźwięk, że halo jaskinia, tylko to był taki dźwięk, że halo zaraz umrzesz w bardzo dziwny i, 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 i tragiczny sposób, czy, czy coś, nie. To ja, ja, ja do domu idę, wyjdę. Nie wiem, czy jest noc, czy jest dzień. Mam nadzieję... Ała! O ty, o ty kurde! Dobre, mam łuk. Czy ja mam łuk? Mam łuk, hej! Dobra, co, co mi da ten łuk? Nie mam pojęcia właściwie. Ale na pewno wiem, że sobie muszę zjeść i muszę sobie stąd wyjść już, bo nie mam ani jedzenia, ani nic nie mam. Trzeba się wyspać, bo jak się nie śpi, to ponoć się dziwne rzeczy dzieją. Bardzo, do, bardzo dziękuję, że mi zaspoilerowaliście to naprawdę pod drugim odcinkiem i pierwszym też zresztą. Bo mówię, bez tego to ja bym był bardzo zdziwiony pewnie, jakbym zobaczył, bo autentycznie nie wiedziałem, ale na szczęście zaspoilerowaliście mi. Teraz tak mówię, żeby wszystkim było, żeby wam było głupio, nie? Na szczęście mi zaspoiler-, zaspoilerowaliście, więc nie będzie tego efektu takiego, wiecie, że, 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 że ten, że ja się boję czegoś i tak dalej. Tu jest chyba wyjście, bo już widzę trawę. Jest, y, jest wieczór, jest noc, jest. To tak średnio bym powiedział. Tutaj zrobimy, że trzy pochodnie, że tu jest wejście. Tutaj teraz tak, tędy chyba dało się ładnie przejść do domu. Tak, właśnie wykopałem to siekierą, kurde. Gdzieś tu, gdzieś tu było jakieś przejście. O, beboczy. Siema. Dobra, idziemy do domu. Nie wiem, czy gdzieś tędy to chyba, chyba, chyba w tamtą stronę to było. Mniej więcej. Tak, kopię to mieczem teraz, kurde. Taki będę. To też wykopię mieczem, a to już rączką. Muszę to jakoś wyjść na górę. Ja w ogóle w dobrą stronę idę. Muszę wyjść i zobaczyć, gdzie tu jest woda. Tam, dobra, idziemy. Zaraz będziemy w domu. Daleko, daleko nie odszedłem. Tylko trzeba iść spać i od razu. Bo, bo, bo jestem pewien... O kurde, jaka impreza tam, Creeper. W ogóle chciałem z altem teraz pobiec i się tam, <laughs> tam sobie popatrzeć. <laughs> Jak się tego respi? Nie! Ja idę spać. Ja nie chcę tu już chodzić. Ja chcę iść do domu. Ja chcę się wyspać, do łóżeczka. Łóżeczka. No nie, będą... Ała! Strzelaci! Nie strzelaci pliska. Ja tu, ja tu, ja tu wam nic złego nie chcę zrobić. Ja tylko idę sobie do domku i nie, nie chcę nikomu przeszkadzać i, i w ogóle wszystko, wszystko jest git. Git majonez. Tylko kurde, dajcie mi dojść do domu. Gdzieś, gdzieś w tę stronę mniej więcej chyba to by było. O, jest, widzę. Dobra, świeci. Tu jakieś creepery oczywiście łażą, bo czemu by nie? Tu jakieś padżonki też łażą, bo dlaczego by nie? Idziemy sobie i jestem w domu, kurde. Dawaj, Śpa- spać!
I z mieczem i z pochodnią oczywiście w dłoni, żeby nie było jak w My Summer Carze, że jak się śpi z papierosem, to potem dom płonie, to tak jak tu, żeby z pochodnią dom nie spłonął zaraz cały. Dobra, mam kurde diamenty. Osiem diamentów, bardzo ładnie. Kości też mają jakąś inną teksturę, widzę. Lapis też ma inną teksturę, redstone ma inną te- wszystko ma inną teksturę, to też ma... Broń chyba ma taką samą jak miała. Hmm. Dobrze, no to tak, to wrzucimy tutaj na ruszt trochę tego żelaza, niech się pichci. Dołożę tutaj do pełna tego węgla też, co mam. Złoto jakieś też by można było już powoli przepalić. To bym sobie mógł zrobić na przykład drugi piecyk jeszcze. Myk. I to sobie zrobimy gdzieś z tej strony na przykład. Tutaj też wrzucimy pełno tego i tu niech się przepali złotko. Tu jeszcze sobie wrzucimy jakiś dioryt, jakiś granit. Może być z jakiegoś kurde granitu zrobić te kolumienki tutaj. Cztery. Znaczy sześć, bo tu jeszcze w środku są. No zobaczymy. Może i z granitu, tylko by trzeba było wykopać go i zrobić nie z takiego gołego granitu, tylko sobie cegiełki z niego tam ukształtować. Dobra, ja sobie muszę jeszcze zjeść. To zjemy sobie jabłuszka dziś. Chociaż nie, jabłuszka to się mogą przydać na jakieś koksy kiedyś, czy tam coś w tym stylu. No w tym odcinku i tak już się darłem, więc teraz to koksy to też mo- mogłem się wydrzeć chyba, nie? Dobra, tu jeszcze to wrzucimy. Mamy jakiś łuk z demobilu. Może się przydać kiedyś. Jeszcze proch szczelniczy, sztuk trzy. No i te diamenty, kurde. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Też taki krótszy dzisiaj. W następnym możliwe, że sobie pójdziemy poszukać wioski. E, I, i, i sobie zobaczymy wioskę, sobie zobaczymy. A tamten mordeczka zaraz uschnie. I tym smutnym akcentem, a dużo rybek mam tu w sumie. O, umiera właśnie. Umarł. Jeszcze nie umarł. Tym smutnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie i na razie, ale po, te, po ten, po to, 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 to ja sobie pójdę, kurde.